Duszne noce. I nagle nad ranem nachodzą duszne noce. Ustawne sny są na wymianę, przechodnie. Nadchodzą duszne noce i nagle blisko mi do ciebie jak przez dym. Teraz jest noc wielka, ciemna jest noc i w Bangladeszu znowu pada deszcz. Podczas dusznych nocy, nocnych pętli, ogień w paśmie infra wywabia biel. I nagle duszne są wszystkie noce. Ogień czule taktuje do snu. I nagle nad ranem nachodzą duszne noce. I w Bangladeszu znowu pada deszcz.